I think the pill is the way to go.
Zdecydowałam się na pigułkę.
We haven't had a condom break yet, thank God, but it's bound to happen, especially the way we've been doing it.
Dotąd nie pękła nam prezerwatywa, ale to kwestia czasu, zważywszy jak to robimy.
On a bed of nails.
Na łożu fakira?
No, he's not kinky.
Nie jest perwersyjny, tylko wciąż mu mało.
He's just insatiable. I can barely make it to any of my morning classes.
Ledwie zdążam na poranne zajęcia.
You smoke?
Palisz?
No way.
W życiu.
Stop it!
Przestań.
Sorry.
Przepraszam.
Any history of hypertension, blood clots, strokes?
Nadciśnienie, zakrzepy, udary?
Nope. Besides my O C D, I'm fit as a fiddle.
Jeśli nie liczyć nerwicy natręctw, jestem okazem zdrowia.
You have O C D?
Masz nerwicę natręctw?
Duh. Can't you tell?
Nie widać?
Any other compulsions besides drinking massive amounts of water?
Masz inne natręctwa poza ciągłym piciem wody?
No, that's it, thank God.
Tylko to jedno.
My therapist says it could be a lot worse.
Mój terapeuta mówi, że bywa znacznie gorzej.
You get up in the middle of the night to drink?
Yeah, every couple of hours.
Wstajesz w nocy, żeby się napić? Co parę godzin.
Well, your therapist is an idiot.
Twój terapeuta jest durniem. We śnie natręctwa nie dokuczają.
Unconscious people don't have O C D. They can, however, have diabetes insipidus.
Diabetes insipidus, tak.
<laughs> That's impossible. I eat candy all the time.
Niemożliwe. Jem dużo słodyczy.
Different kind of diabetes.
To inny diabetes.
This guy is caused by a banged up pituitary.
Wywołany przez stłuczenie przysadki.
You're obviously more of a lover than a fighter.
Nie wyglądasz na bokserkę, więc stawiam na wypadek drogowy lub walnięcie głową w równoważnie.
I'm guessing you had a car accident or cracked your skull on the balance beam.
How'd you know?
Skąd pan wie?
Easy. Nice ass, no boobs, palms like a longshoreman.
Ładny tyłek, zero cycków i ręce dokera.
Wait here. You need a cat scan.
Trzeba ci zrobić tomografię.
Oh my God.
Don't worry.
Nie martw się.
This means you'll be taking two hormone supplements instead of one.
Będziesz brała dwa hormony zamiast jednego.